Tomasz Machała, witam Państwa. Wiele osób zastanawia się, w co gra Tusk. Mówił wczoraj w wywiadzie dla Polsat News lider Platformy i, i, i premier. Może pomoże nam to dziś wyjaśnić profesor Paweł Śpiewak, profesor socjologii, były poseł Platformy.
Dzień dobry.
Panie profesorze, Donaldowi Tuskowi chodziło o jego kandydowanie w wyborach prezydenckich. Wczoraj niespodziewanie zmienił termin deklaracji z osiemnastego maja, jak słyszeliśmy do tej pory, z Konwencji Krajowej Platformy. Powiedział, że złoży Platforma deklarację, deklarację, kto będzie kandydatem jeszcze zimą, czyli jeszcze do połowy marca. O co chodzi?
Nie wiem. To znaczy, no podejrzewam, że ta sytuacja zawieszenia też nie jest dobra dla nikogo. I wydaje mi się, że jest z mojego punktu widzenia za mało czasu na to, żeby wskazać kandydata zastępczego Platformy Obywatelskiej.
W tej chwili już jest za mało, czy za mało by było od osiemnastego maja?
Nawet do osiemnastego maja, bo to znaczy, że trzeba kogoś wypromować i to już zacząć robić, przygotować, bo nie ma chyba żaden polityk Platformy takiej, powiedziałbym, rozpoznawalności w Polsce i w związku z tym, za tym idąc, takiego uznania, że mógł być realnym kandydatem dla Lecha Kaczyńskiego.
Ale może właśnie wczorajsze słowa premiera świadczą o tym, że Platforma chce jak najszybciej zgłosić kandydata, żeby dać czas na promocję. I może to jest zapowiedź, że to nie będzie Donald Tusk.
No może, może, ale to mało prawdopodobne.
Może tak, może mało prawdopodobne pana zdaniem.
Mało prawdopodobne, bo jeżeli by się okazało, że nie startuje Donald Tusk, na przykład Komorowski albo na przykład Bielecki, to w tym momencie wejście w, w grę Cimoszewicza oznaczałoby, że Cimoszewicz wygrywa. Bo chyba jest tak, że on wygrywa w, wedle sondaży oczywiście, w parze z Lechem Kaczyńskim i lekko przegrywa z Donaldem Tuskiem. I właściwie nie ma poza tym żadnych konkurentów. Także w tym momencie to oznaczałoby, mogłoby oznaczać,
Znaczy Platforma ma prawo obawiać się, że nie wystawiając Donalda Tuska oddaje prezydenturę komuś innemu.
podaje prezydenturę komuś innemu i to wysoce prawdopodobne, że oddaje Lechowi Kaczyńskiemu albo Cimoszewiczowi. Czyli partia de facto rezygnuje z kontroli nad Pałacem Prezydenckim. Za duża gra, żeby sobie na to pozwolić.
Znaczy za duże ryzyko pana zdaniem polityczne.
Tak.
I, i pan uważa, że Donald Tusk wystartuje w tych wyborach, tak?
Tak. Znaczy to jest taka czysta... Ja uważam, że no jest skazany, to znaczy musi wystartować.